Siemka wszystkim, z tej strony oczywiście Cabanek, a w dzisiejszym filmie powiem wam, jak zdobyć karnet bojowy na szósty sezon całkowicie za darmo. Jak kliknęliście w ten film, to zapewne chcecie się dowiedzieć, jak zdobyć karnet bojowy na szósty sezon całkowicie za darmo i dobrze się składa, bo wraz z innymi youtuberami organizujemy dla was konkurs na 10 karnetów bojowych. Wszystkich youtuberów znajdziecie oczywiście w opisie, także serdecznie was tam zapraszam. Okej, a więc przejdźmy teraz do zasad tego konkursu. Aby wygrać, trzeba zasubskrybować mój kanał oraz wszystkie kanały chłopaków. Jeszcze raz przypominam, że link do każdego z nas znajdziecie w opisie, także serdecznie was tam zapraszam. Drugą zasadą jest zostawienie łapki w górę pod tym filmem i filmami konkursowymi chłopaków oraz napisanie komentarza #konkurs u każdego z nas. Pamiętajcie, żeby nie oszukiwać, bo wszystko będzie sprawdzane. Dodatkowo naprawdę polecam wbić do każdego i spełnić wszystkie zasady konkursowe, bo wtedy wasza szansa wzrasta nawet dziesięciokrotnie i może się zdarzyć tak, że wygracie na przykład u dwóch osób. W takiej sytuacji dostaniecie karnet oraz 1000 fałdolców, także spokojnie nic nie stracicie. Wyniki będą 23 marca na naszych kartach społeczności lub na streamie. W moim przypadku będzie to karta społeczności. Także w tym krótkim filmie to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że taki konkursik na karnety bojowe wam się spodoba. Życzę każdemu powodzenia, do usłyszenia i cześć!